Dzień dobry, stał się mały cud. Pamiętacie wideo, w którym mówiliśmy, że straciliśmy dane? Udało nam się je odzyskać. A dzisiaj film właśnie z tego twardego dysku, który był uszkodzony. Zapraszam do oglądania. Był piękny letni poranek, gdy biorąc prysznic, woda zaczęła przypominać zapach jesieni. A w uproszczeniu zaczęła tyfić zgniłymi liściami. Jedyne co nam pozostało, to wyczyścić zbiorniki wody. Pierwsze dwa były w miarę czyste, ale dwa następne kategorycznie wymagały czyszczenia. Miało być tak pięknie, a dzisiaj będziemy czyścić glony. Drzewa, które rosną przy domu, wcale nam nie pomagają. Liście spadają na dach, potem do rynny, a potem do zbiorników. Zanim to jednak zrobimy, musimy pozbyć się wszystkich habazi, które zarastają nam zbiorniki z wodą. Kosić trzeba bardzo ostrożnie. Tarcza jest metalowa, a zbiorniki, a także rury są plastikowe. Woda to jedna z cenniejszych rzeczy, które tutaj mamy. W szczególności latem, gdy niewiele pada. Musimy odłączyć rurę doprowadzającą wodę do domu. Potem podłączyć ten kawałek niebieskiej rury, bo gdy wyczyścimy zbiorniki, wypompujemy z nich brudną wodę przez hydrofor. Co okazało się błędem, jak będziecie mogli później zobaczyć. Musimy najpierw otworzyć zawory w dwóch ostatnich zbiornikach. Najpierw w jednym, a potem w drugim. Teraz tylko włączyć hydrofor i poczekać, aż woda zniknie ze zbiornika. Woda jednak miała podejrzanie niskie ciśnienie. Teraz tylko szczotka, parę minut czyszczenia i z głowy. Tak właśnie myślałem. Wyszło trochę inaczej, jak oczekiwałem. Wszystkie liście, które do tej pory spokojnie leżały na dnie zbiornika, zassał hydrofor. A miało być tak pięknie. Wino. Piękne zachody słońca. We Włoszech. A człowiek skrobie mauzery. Pomimo że hydrofor chodził już dobre pół godziny, wody wcale nie ubywało.
Efekty mojej pracy były następujące. Wyczyszczone 4 zbiorniki i jedna zapchana pompa od hydroforu. Po odkręceniu rury z ulgą przyjąłem do wiadomości, że to jednak jest zawór, który jest zapchany. Po wyczyszczeniu zaworu, nałożeniu nowego teflonu na gwint, wszystko było gotowe do skręcenia z powrotem. Jeszcze tylko kontrola rury, która łączy pompę ze zbiornikiem i wszystko będzie gotowe. Na szczęście nic nie było zapchane. Potem posprawdzać połączenia resztek rur i odpowietrzyć pompę. Jednak złośliwość rzeczy martwych jest nieograniczona. Pompa miała własny pomysł i nie chciała się odpowietrzyć. Po kilku próbach i potem po zalaniu jej dodatkowo wodą, zassała tak jak powinna. Miało być szybko, łatwo i przyjemnie, a wyszło trochę inaczej. Na następny raz będziemy musieli zainwestować w pompę do brudnej wody. Plastikowy korek i metalowy gwint nie zawsze się zgadzają ze sobą. Ale chwila cierpliwości i wszystko jest ok. Hydroforowi jednak się nie śpieszyło. No może śpieszył się we włoskim stylu. W końcu jednak coś drgnęło i ciśnienie zaczęło się powoli budować. Obawiałem się, że liście mogły uszkodzić łopatki, jednak wszystko było w porządku.
I zrobione. Pompa wyłączyła się pod odpowiednim ciśnieniem. Zbiorniki wyczyszczone, także dzień można uznać za udany. Chyba lepsze wideo niż te o powrocie do Anglii i weselsze w każdym bądź razie. No i chyba lżejsze do oglądania niż te o bateriach, nieprawdaż? Dziękujemy za oglądanie. Dziękujemy, że jesteście, za wszystkie komentarze. I myślę, że zobaczymy się niedługo. Nie wiemy, jak to dokładnie będzie, bo najprawdopodobniej w przyszłą sobotę lub w niedzielę będziemy wyjeżdżać do Włoch. Także może nie być następnego wideo w przyszłym tygodniu. Jeżeli nie będzie, to będzie w następnym. To chyba wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie.